Widzowie, dzisiaj z nami nie ma tatka, ale jest Edek.
Cześć.
To jest mój kolega kolejny, może będzie jeszcze więcej. No, Kuba może być, Marcin, Filip, no nie ten, co był w lesie, no dużo może być. Pamiętajcie o subskrypcji i łapeczce w górze. Ty też powiedz, no.
Łapeczki w górze.
Musimy dobić 300 subów, tak jak moi koledzy. Bo ja mam dopiero 11 subskrybentów, ale może będę miał już 12. Więcej pamiętajcie, żeby zasubskrybować, bo wtedy nie zrobię nocy Brickville, jak nie będziecie subskrybować. Nie, nie zrobię. Nie zrobię i nie będzie.
No właśnie, nie będzie.
Dlatego subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o łapeczce w górze, a my lecimy.
Łapeczki.
A my teraz lecimy i... O czym mamy robić?
Nie wiem.
Może wyjdziemy na pole, tak jak w ostatnim odcinku.
Okej.
Dobra, to wychodzimy na pole, widzowie.
Idziemy na pole.
No widzowie, jesteśmy dopiero w klatce. No.
No dobra, idziemy szybko, szybko.
A tu klatka jest, to jest klatka, to jest balkon, a niedługo wyjdziemy na pole. No już jesteśmy w zasadzie prawie na polu. Uch, uch. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować dla Edka, który pierwszy raz pojawił się dopiero na moim kanale. Dobra.
Dobra, jesteśmy już na dworze.
Jesteśmy na dworze. Pamiętacie, tu jest nasz dwór. Dobra, auto, które się chyba nie nagrało. Patrzcie. A tam jest nasze boicho. Tam, gdzie ostatnio byliśmy statkiem.
No. Tak. A tu jest wasze auto.
Teraz byliśmy. Tam, moje auto, nie widzów. Żeby nie było, że się nie zrozumieliśmy. Nie było tematu po prostu.
Dobrze.
Dobra, a to jest jakieś Co to jest za auto? To jest jakieś auto. Nie przeklinaj, bo wtedy moja mama usunie ten film.
To jest jakieś głupie auto.
No, głupie. Ale słabe, bo widziałem lepsze widzowie.
Słabe. O, tata od, no tej.
To.
Cześć! On tak.
Tu. Idziemy na boicho. Bojo, bojo, bojo nasze i kałuża i przeskokujemy. Skilla mamy, <laughs> takiego skilla. Dobra, i tu pamiętajcie, że tu będzie Brickville, może też Edek wystąpi, a na pewno wystąpi.
No. No.
Na pewno wystąpi. Edek, idziemy do lasu.
Idziemy do lasu teraz.
Idziemy do lasu? Okej. Ale od tej strony?
Okej, to chodź tędy, chodź tędy.
Okej, dobra, tędy.
Idziemy teraz do lasu, zobaczycie, jaki piękny to las.
No jaki piękny to las. Czekaj, do góry.
Zobaczycie.
Dobra, idziemy. Tu są krzaki, tam są drzewa. No typowy las.
Ale zobaczycie dalszą część. Zobaczycie.
No, będzie dalsza część, jak podróżujemy z Edkiem w lesie. I mam nadzieję, że nie usunie się.
Pokaż widzom, co tu jest za las.
No, typowy las po prostu.
Ale zobaczycie, co jest tam.
Malusieńki.
A ja to tam jest takiego, bo ja nie byłem no zupełnie w tym lesie.
Dobrze, zobaczycie, jak tu pięknie.
No,
Zobaczycie widzowie.
bo pięknie tu jest.
No.
Idziemy.
Zajdziemy.
Idziemy, z kilo mamy.
Patrzcie, zobaczcie widzowie na to.
To jest góra normalnie.
Patrzcie, patrzcie na ten las. Patrzcie, patrzcie na ten las.
To jest piękny las, piękny las.
No idziemy teraz na dół.
Albo nie, no tam, bo wiesz co, no widzowie wszyscy nie widzieli. Ty.
Ale chodź tutaj.
Dobra, bo tu widzowie nie widzieli niczego. A jak mi teraz kamera upadnie? Jak nie będzie kamery, to nie będzie filmów.
Dobra, idziemy.
Jak mi teraz kamera upadnie. Dobra widzowie, widzimy się w następnej części, bo to nie była podróż w lesie, tylko no po prostu z kolegami nagrywam. Widzimy się w następnej części.
Nie!
I no, następna część. No nie.
Okej.
Dobra, to pa!